W Reno w Nevadzie odbywają się krajowe mistrzostwa w wyścigach lotniczych.
The Reno Air Races are all about one thing and only one thing, and that's all-out speed.
Na wyścigach w Reno liczy się jedno. Prędkość. 100 tysięcy widzów będzie obserwować zmagania pilotów różnych maszyn, od dwupłatowców po odrzutowce. Na 13-kilometrowym owalnym torze. Gwoździem programu są wyścigi w klasie Unlimited, która dopuszcza dowolne modyfikacje myśliwców z II wojny światowej.
Many of the airplanes have been highly modified just to make them go faster.
Wiele maszyn przerobiono, by były jak najszybsze. Tor wyznaczają 15-metrowe słupy rozmieszczone na pustyni. Meta jest przed główną trybuną. Jimmy Leeward poleci swoim P-51 Mustangiem o nazwie Galopujący Duch.
Okay, Ghost here. We're looking.
Tu duch, wszystko w porządku. Przyjąłem, oczekuj. Tuż po 16 rozpoczyna się ostatni wyścig w klasie.
Racer number 7, you are next.
Zawodnik numer 7, jesteś następny do startu. 6 maszyn ustawia się w linii obok maszyny prowadzącej i leci z nią do linii startu.
Gentlemen, you look good.
Panowie, do wyścigu.
Gentlemen, you have a race.
Start. Leeward leci po zewnętrznej.
And you're flying in 100 feet above the ground and you're accelerating.
30 metrów nad ziemią i ciągłe przyspieszanie. Trzeba omijać inne maszyny i nie uderzyć w ziemię, ani w słupy.
At the same time, you've got to be avoiding the other airplanes. You've got to be not hitting the ground, obviously. You've got to be not hitting the pylons.
Naprawdę jest co robić.
So it's busy. It's real busy.
Galopujący duch mija szósty słup pod koniec trzeciego okrążenia. Chyba ich dogania. Leeward jest trzeci i zbliża się do Voodoo, innego Mustanga. Lecz przy ósmym słupie nagle ostro się wznosi. Obraca się i nurkuje w stronę tysięcy ludzi.
The airplane's coming straight at me.
Leciał prosto na mnie.
The last thing I saw was the sunlight shining off the chrome spinner.
Dostrzegłem odbłysk słońca na kołpaku. Leci prosto na nas.
Galopujący duch spada na ziemię. To najgorszy wypadek w dziejach wyścigów w Reno. Ranne zostały 64 osoby. 11 zginęło, w tym Jimmy Leeward.
I knew right away he was gone.
Wiedziałem, że nie przeżył.
I knew there was no way that he could have survived something like that.
Nie da się przeżyć czegoś takiego.
He had such a dear, dear friend.
Był moim bliskim przyjacielem.
I just cried.
Rozpłakałem się. Po kilku minutach zjawiają się śledczy NTSB, którzy przyjechali na wyścigi promować bezpieczne latanie.
I'm Clint Cruikshanks. It's Howard Plagens from the NTSB.
Clint Cruikshanks i Howard Plagens z NTSB.
We've been authorized to take over this investigation.
Mamy przejąć śledztwo. Obaj widzieli wypadek na własne oczy.
Watching the accident happen was quite unique.
Niesamowita sprawa.
We saw the airplane picking up, roll over, hit the crowd, and the three of us working were stunned.
Widzieliśmy, jak samolot się podrywa, obraca i spada na trybunę. Zamurowało nas.
We got
Śledztwo zwykle rozpoczyna się po kilku dniach, ale tym razem można zacząć od ręki.
right here.
Nie ruszajcie niczego przed sfotografowaniem.
Nothing can be touched until we get photographs. Nothing moves, okay?
The airplane hit the ground at over 500 miles an hour, and so there was not much left.
Samolot uderzył w ziemię, lecąc ponad 800 km na godzinę. Niewiele z niego zostało, zwłaszcza z przedniej części.
Most of the airplane, especially the forward part of the airplane, was little tiny bits.
Śledczy dzielą miejsce tragedii na kwadraty i rozpoczynają żmudne poszukiwania śladów.
Listen up, everybody.
Uwaga!
Everything you find goes into one of these bags, okay?
Wszystko, co znajdziecie, trafia do takiej torby. Jasne?
Okay, and then we got 4, 5, 6, 7.
4, 5, 6. Wkrótce pojawia się interesujące znalezisko.
Where did you find this?
Skąd to?
Out there.
Stamtąd?
It was a light piece, and it was far away, further than some of the other heavier pieces.
Mały element znacznie oddalony od reszty.
Okay.
Znaleziono go między dziewiątym i pierwszym słupem.
How did it get all the way over there?
Jak się tam dostał?
Perfect.
460 metrów od reszty wraku.
We would not have expected to find it where we did.
To była spora niespodzianka. Śledczy przeglądają szczątki zebrane w hangarze nieopodal Sacramento. Tymczasem media pokazują nagranie samolotu z chwili tuż przed tragedią. Widać na nim, że oderwała się lewa klapka wyważająca. To ten element, który znaleziono znacznie dalej. Ma kluczowe znaczenie dla sterowności maszyny.
Aby nie trzeba było ciągle wykonywać drobnych ruchów sterem wysokości, klapki wyważające utrzymują go nieruchomo w pozycji neutralnej. Jeśli ulegną awarii, samolot może stracić sterowność.
Why did you
Dlaczego odpadłaś?
So this is the actual data from the aircraft just before it crashed.
To dane z chwili przed wypadkiem? Śledczy analizują zapis systemu telemetrycznego rozbitej maszyny, który zastępuje czarną skrzynkę. Zbiera on i przesyła na Ziemię dane o działaniu systemów.
Speed and RPM,
Prędkość i obroty w porządku. Ciśnienie oleju też.
oil pressure seems fine.
Prawie wszystkie parametry są w normie. Ale jeden odstaje.
Wow. Look at the G.
Patrz na przeciążenie.
G level refers to the gravitational force that we experience here on the Earth.
Chodzi o wrażenie siły, z jaką przyciąga nas Ziemia.
And all of us down on the ground here are seeing 1 G.
Na Ziemi jest to 1G. Podczas wyścigu
In the races, we'd be pulling 6 Gs.
sześciokrotnie więcej. U Jimmy'ego było jeszcze więcej.
But Jimmy saw more than that.
It went right off the scale.
Poza skalą.
Through video, we were able to determine that that G-spike was actually in the neighborhood of 17 Gs.
Materiał wideo pozwolił ustalić, że przeciążenie sięgało 17G. To ponad 5 razy więcej niż czują astronauci podczas startu.
I would have been unconscious.
Straciłbym przytomność.
Someone 30 years old would have been unconscious.
30-latek również. A nawet wyjątkowo odporny pilot myśliwski.
Top Gun would have been unconscious at the G level that that airplane experienced.
It's very likely that the G-forces incapacitated the pilot within a couple of seconds so that the airplane was then out of control as it hit the ground.
Najprawdopodobniej wskutek przeciążenia pilot stracił przytomność, więc samolot leciał w stronę Ziemi zupełnie bez kontroli. Pilot nie miał szans ominąć trybun. Czy nagły wzrost przeciążenia spowodował oderwanie się klapki i nagłe wznoszenie? Czy klapka oderwała się z powodu nadmiernego przeciążenia?